Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj chciałbym przedstawić wam nowości, które zapowiedziało Hoyo na patch pięć kropka pięć, do którego powoli się zbliżamy. Także nowy region, jakim jest region Collective of Plenty, szóstego tribu dostępnego w Genshin Impact, którym głównym takim przewodzącym, głównym ziutkiem, a raczej ziutką jest Iansan i tutaj właśnie ten wulkan będziemy mogli już za jedenaście dni odwiedzić, ponieważ te banery kończą się już parę godzin przed. Ogólnie tyle czekałem z nagraniem, że Hoyo zrobiła już własne podsumowanie, także nie muszę skipować, wam tego pokazywać w formie special programu. Ogólnie tak, dostaniemy Ifę jako postać przewodniczącą głównego eventu, co w ogóle okej, jest spoko, jest ziutek w ogóle na japońskim livestreamie, było widać, że on jest anemo, także wysoka anemo postać się szykuje. Nową postacią jest Varesa oraz jest ona już na pierwszej fazie banerowej z Xinyan oraz nową postacią jest Iansan, postacią czterogwiazdkową i one we trzy to już są potwierdzone na pierwszą część. W drugiej połowie mamy za to rerun Xilonen oraz Ventiego. Jako iż broń Ventiego nie jest taka zła na inne postacie niż Venti, tak, także Weapon Banner w tym przypadku tak źle nie wygląda. Jeśli chodzi o Varesę, jej nowa broń jest głównie zrobiona pod nią, a jeśli chodzi o Xianyun, to to chyba każdy tą maszynę do popcornu już widział, wiele mówić nie trzeba. Czwórek oczywiście na razie nie znamy. Nowy quest, trzeci quest z naszym, naszym tutaj małym Saurianem, którego spotkaliśmy na początku wchodząc w, do Natlanu. To jest trzeci i chyba ostatni bodajże, gdzie będziemy mogli go zobaczyć. Mamy tutaj oraz mamy ta samo plemię Iansan, plemię byczków można by tak powiedzieć. Oj byczku, <laughs> myślę, że tutaj po-, polska część Genshina dużo memów z tego będzie można robić, ponieważ tak, głównym Saurianem jest Saurian typu taki byk, bawoł, mieszanka byka i bawoła, ja bym to powiedział. Jeżeli się mylę i ktoś widzi tam coś innego, to y, może mnie poprawić w komentarzu. Główną mechaniką Sauriana, ale i też postaci z właśnie tego Collective of Plenty jest mechanika wbiegania i rozwalania ścian z dynki, że tak to nazwę. Czyli po prostu one biegają i jeżeli będą po prostu post-, będą postawione przeszkody, przez które trzeba będzie się rozpędzić, wbiec i powiedzmy jakąś ścianę zniszczyć. Jeśli chodzi jeszcze o nową arenę, ona jest bezpośrednio ta część powiązana z questem i jak widzimy jest tutaj, no ja bym powiedział, że no to niebo to takie trochę walnięte, nie? Także tutaj już Hoyo się z tym Fake Sky praktycznie nie kryje. Będzie to region powiązany z, znowu z tymi pradawnymi smokami, pradawną, pradawnym plemieniem smoków i zapowiada się dość ciekawie. Dodatkowo taki vibe trochę, o, ten obraz główny tutaj to mi daje vibe taki trochę Simulanki, e, także być może część kontentu, która w Simulance była, trochę się pokryje. Nowego przeciwnika, nowego bossa, który jest z dużą magmą, Czy mam tu więcej do dodania? No będzie, będzie dostępny. Z tego co wiem, to ładuje się, jak się go bijemy lawą, to on przechodzi w jakiś state, potem jakby kończy ten state i jest osłabiony. A jeśli chodzi o nowości pod względem przedmiotów, mamy dwa nowe sety artefaktów, jeden raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, trzeba byłoby być troszkę naiwnym, żeby myśleć inaczej, będzie pod Varesę, drugi nie wiadomo pod kogo, chociaż po kolorach, nie? Te kolory te z jakąś postacią mi się kojarzą. Ten set w ogóle mi się bardzo podoba, w sensie ogólnie te sety są ładne. Jeśli chodzi o eventy, main event, z niego oprócz Primogemów, oprócz tego, że spotkamy Ifę, będzie też Granny Itztli, jest do zdobycia darmowy Ororon. O, darmowy Ororon, czyli postać, która jest przewidywanie jedną z lepszych opcji, którą możemy mieć w teamie. Też on dość dobrze te Night Soul Shieldy zbija, także fajnie, że, może, że dostaniemy go, jeżeli ktoś go nie ma, a jeżeli ktoś go ma, to C jeden też nie wygląda najgorzej. Pozostałe trzy eventy to oczywiście klasycznie event walki, no bo event walki w Genshinie no musi być event na zbieranie coinów oraz event z te zbijanie bloczków oraz tą ruchomą, wiecie o co mi chodzi, platformę. Takie są eventy i na koniec eventem, którego nie pokazali, to jest event, który po prostu pod, zamiast, mieliśmy już podwajane leyliny, mieliśmy podwajane dropy z talent na domeny, teraz będziemy mieli przez pięć albo siedem dni podwojony drop artefaktów za dwadzieścia resinów, także dwa razy więcej śmieci, można by tak powiedzieć, jakby być niemiłym. A jak już mowa o artefaktach, nowy Developers Discussion pokazał nam w końcu, o co chodzi z tymi eliksirami do craftowania artefaktów i jest nowa, mała, wielka zmiana, nazwijmy to. Od teraz będzie nowy symbol, który po prostu będziemy mogli wyszukiwać jakby po tym symbolu, które artefakty zostały wydrukowane z tej drukarki, a artefakty oznaczone tym symbolem będą musiały ulepszyć statystykę dwa razy, którą wybraliśmy, co sprawia, że według mnie teraz na pewno gorzej wypada craftowanie czapek, gorzej wypada jeszcze craftowanie piór czy kwiatków, ponieważ tak, mamy dwa gwarantowane ulepszenia. To nie jest game changer. Rozumiem, że Hoyo nie chce zrobić, żeby to było jakieś turbo O P. Ograniczanie tego aż w takim stopniu jest według mnie, według mnie zbędne, żeby to choć były trzy rolki, żeby to były cztery rolki, żeby faktycznie te ulepszenie, które mamy, ma, miało jakąś szansę ulepszenia, skoro to jest dość rzadki item. Przypomnę, tych Satisfying Elixir nie mieliśmy zbyt dużo. Ja samych artefaktów skrafciłem dwa, mogę zrobić chyba kolejne dwa, a w dodatku możemy zrobić tylko jeden na set, na patch. Także jeżeli byśmy chcieli mieć pięć idealnych w cudzysłowie artefaktów, to jest pięć patchy, to jest dwieście dziesięć dni, żeby zrobić pięć części setów, a myślę, że przez rok, no to wypadałoby, żebyś zebrać jakieś dobre już artefakty dla postaci, ponieważ wyjdzie nowa, więc niezależnie od tego, czy whailujemy, Czy jesteśmy graczem free to play czy low spending, to nawet jeżeli to, ta zmiana sprawiłaby, że mamy what, będziemy mieli taki turbo broken set, to nie sprawiłoby, że farmienie traci sens, ponieważ, no jak mówię, nie mamy raczej do budowy jednej postaci na rok. To są takie przypadki jak ja, które zbierają powiedzmy przez długi, długi czas i potem mają pięćset wishy na to. Dlatego ja uważam, że powinni jeszcze to podbufować, to i kroczek w dobrą stronę, ale nie, nie, Hoyo nie zrobił w tym momencie nic, co zasługiwałoby na efekt wow, ale oni są dobrzy. Kolejne zmiany dotyczą mapy i teraz tak, teraz te irytujące banery bądź irytujące questy, które są gdzieś w jakimś innym regionie, będą nam po prostu przechodziły bezpośrednio do tego podregionu. Nie będzie pokazane, że ten quest jest dostępny teraz w Kaźmie, ten quest jest dostępny teraz w Enkanomii. Po prostu będziemy nas bezpośrednio pod mapę teleportować, to potrzebowali do tego całego patcha, w sumie nawet kilku, żeby to wprowadzić. W dodatku Treasure Compass dostanie buffa, tego tutaj nie ma, ale to pokazali to na live streamie. Od teraz będą nowe zagadki w Collective of Plenty za gonieniem zbyczka e, Seelie i to będzie trakowane przez kompas. Niestety kom- dalej uważam, że ten kompas powinien dostać trochę więcej buffów też na Treasure Boxy związane z Morą, aczkolwiek zmora taka, że to się liczy do procentu zwiedzania, a no, no nie powiem. Czasami jest tak ukryte, że bez mapy to... Panie, panie, bez mapy tego nie znajdziesz. Zmiany do teapota. Można kupować kilka rzeczy, ale z ciekawą zmianą tutaj jest na samym dole, szarym drukiem, natlanowe gift sety zostaną dodane. I ogólnie czym są gift sety? Bo może już zapomnieliście, mamy wersję pięć kropka pięć, także ja wam przypomnę, gift sety to są sety dla konkretnych postaci, z których możemy uzyskać od tych postaci primogemy. Także jakiś set będzie się podobał na przykład Kachinie i Mavuice, a my mamy akurat Mavuikę, no Kachinę musimy mieć poniekąd, to dzięki temu setowi, że go wstawimy do teapota nawet na chwilę oraz w, y, oraz w teapocie będziemy mieli Mavuikę i Kachinę wystawioną, to te postacie dadzą nam po dwadzieścia primogemów, no teraz w tym przypadku powiedzmy, co wy wymieniłem, to primogemów będzie czterdzieści. A przypominam, że w teapocie dodali możliwość przekształcania kamieni na drewno i w ogóle cyrk na kółkach. Kto w Genshina gra w cyrku się nie śmieje, mamy w końcu kolejne pole sortowania, tym razem po wpisanej frazie w listach. Czemu tego nie było? Nie wiem. Czy potrzebowali do tego całej super wielkiej zapowiedzi? Najwyraźniej tak. A dodatkowo teraz będzie można włączyć w końcu sterowanie padem na telefonie z Androidem. To było ekskluzywne dla iPhone'ów, z jakiegoś nieznanego mi bliżej powodu. A Hoyo, jeżeli ktoś używał aplikacji z trzecich, gdzie oni nie mają takiej funkcji w grze, Do sterowania właśnie mógł oberwać albo ostrzeżeniem, albo tymczasową blokadą konta, bądź przy powtórzonym tym czynie. Oczywiście tutaj jest napisany wireless controller. Jestem ciekaw, czy po prostu każdy kontroler, który jest bezprzewodowy, będzie mógł zostać podpięty, czy musi to być ta specjalna Bluetooth, coś tam, approved pięćdziesiąt specjalistów edycja. Oczywiście, jeżeli już tylko patch będzie, to to wypróbuję. Ogólnie tak, są nowe współprace i w Chinach oni otrzymują współpracę oczywiście lepszą, można by tak powiedzieć, ponieważ jest to wydarzenie I R L w Universal Park, coś takiego. A na miejscu, z tego co tutaj rozumiem, będzie można zakupić różne genshinowe jedzonka, między innymi na filmie tym sponsorującym pokazali ciasteczka. A jeśli chodzi o nasz tutaj prawdopodobnie region, mam nadzieję, niedługo będzie można kupić kolekcjonerski, powiedzmy, dysk od Seagate'a z edycji Cyno. Ogólnie z tego co patrzałem, jeszcze nie znam jego ceny, nie, nie, nie można jej zoba-, podejrzeć nawet na U S A. Jeśli chodzi o współpracę na przykład z OnePlusem, można było kupować do Polski z U K bezproblemowo, także mam nadzieję, że z Seagate'em będzie przynajmniej podobnie, że będzie wysyłka do Polski. Także jeszcze nie wiadomo. Pojemność jedna, tylko, je, <laughs> tylko jedna pojemność jednego terabajta. Ogólnie strona jest zrobiona po polsku, w sensie, o tutaj, chwila, gdzieś to było. Rzuć się w wir przygód w Teyvat, korzystając z autentycznych, oficjalnie licencjonowanych dysków Genshin Impact S S D. Będziesz mieć wszędzie za sobą ogromną wiedzę i mądrość Matra. Pod czujnym okiem generała Mahamatry masz pewność, że ważne pliki lub cała twoja biblioteka gier będą bezpieczne. Jakby jest opis po polsku, także mam nadzieję, że będzie to dostępne do kupienia, bo szkoda, jakby kolejna współpraca poszła gdzieś bokiem. Jeśli chodzi o Logitecha, jeżeli ktoś chciał myszkę z Ayaką, to był, musiał ją po prostu z Amazona sprowadzać po troszkę wyższej cenie. Niestety na stronie Logitecha do kupienia była w Pol-, na region Polski niedostępna. Tak wygląda kalendarz eventów i wydarzeń na wersję pięć kropka pięć. Resetuje się Imaginarium Theater, a wraz z restartem teatru dochodzi Echoes dla Dei oraz dla Ventiego. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś turbo dziwnie trudne, ponieważ chciałbym. <laughs> Mam te dwie postaci. No i to wszystko, jeśli chodzi o tą wersję Genshinka. Wchodzi Varesa. Varesa ma tak po prostu goofy animację, że <laughs> no ja ją myślę, że będę wishował, a czy wy będziecie ją wishować? Napiszcie w komentarzu. Dziękuję za oglądanie tego filmu, że wam się podobał, że mam nadzieję, że niczego nie ominąłem. Trzymajcie się i na razie, hej pa. Cześć!